Dzień dobry Państwu, zapraszam na ostatnie omówienie N B A przed premierą. W środę będziecie mieli odcinek z Early Accessu oczywiście, który będę posiadał. Natomiast dzisiaj mamy The City, mamy omówienie MyTeama i mamy też bezpośrednie fragmenty gameplayu prosto z gry. Pokażę Wam po prostu, jak wygląda sama gra i co jest fajne, a co niekoniecznie. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. No dobra, mamy jakieś nowe miasto zrobione. Pytanie, jak bardzo się będzie różniło. Oczywiście, no dobra, widać, że się różni. Wiadomo, dla, dla P C-ów to będzie totalna nowość, że coś takiego jest, więc warto sobie zobaczyć, myślę. Jakieś fabryki, co tu się dzieje najlepszego? No dobra, takie o fragmenciki, nic wielkiego, taki zwiastun. Całkiem spoko wygląda to The City jak zawsze zresztą, więc tutaj, tutaj nic spektakularnego nie odkryjemy. Zobaczmy sobie teraz, co mamy w MyTeamie. O, i to jest pierwsza rzecz, wraca rynek transferowy. Zorientowali się, że chyba to nie był dobry wybór, żeby dawać to w takim, takim stylu jak ostatnio, bez rynku transferowego. Oni po prostu walnęli jakieś kosmiczne ceny tych zawodników i można było to w zasadzie tylko albo jakimś totalnym grindem, albo pay, pay to play, wie, wiecie, grać, bo no naprawdę to było trudne. Sam próbowałem coś takiego robić, grając sobie tak casualowo, casualowo raz na tydzień, raz na dwa i bardzo ciężko było nadążyć ze składem, więc to jest dobra informacja, lepiej już zostać przy tym rynku transferowym.
Team is a lot better.
Zobaczmy, co tutaj jest pokazane.
All heroes
Zobaczcie, jest Showdown, jest Breakout, Breakout City in single player, ok.
there, descriptions on everything.
Triple Threat to znamy, King of the Court, the best of the best compete here for elite rewards. No dobra, są nowości związane z tym, że nareszcie gramy na boiskach z My Park w My Teamie, hashtag nikogo.
Court. It's a one-stop shop for many of the stores from the city. The best part is the showcase board. You can open up packs on the billboard and everyone will see what you get.
Możemy otwierać paczki na billboardzie, ja was błagam.
And if you pick a good card from my all-time create team choosing game modes, triple threat, clutch time, When you start a run in Breakout, you can choose to have that board be only triple threat and only clutch time games if you want.
Okej, czyli mamy jakiś nowy tryb single player, który nazywa się Breakout i w którym sobie sami obieramy drogę, w którą idziemy, żeby zdobyć jakieś nagrody. Okej, możemy sobie też zmieniać między trzy na trzy a pięć na pięć.
Ever evolving experience.
What's new for the competitive players?
Szkoda, że to jest single player, bo ja nie lubię grać z botem, ale dla ludzi, którzy lubią sobie grać z botem, to myślę, że będzie fajne.
New here is Showdown. It's the evolution of Unlimited. We're the best of the best for elite prizes in my team.
King of the Court to jest weekendowy, coś, coś jak U T Champions, tylko w N B A.
Think Showdown, but another level.
Brakowało czegoś takiego i to może być naprawdę fajne, słuchajcie.
Your best fifteen player lineup that you can put together.
So if you're the best player in my team, what do you earn?
Well, you get exclusive stuff, things that you can only get from King of the Court and being number one overall, and
Mhm, widzicie jak to wygląda?
every week on the line.
Widzicie, jak to wygląda? To może być naprawdę fajna rzecz. Tam będą tryhardy same grały, ale wiecie, można sobie jakiś challenge zrobić przynajmniej.
In Showdown and King of the Court, here.
No dobra, czyli podsumowując, mamy weekendowe rozgrywki, mamy Auction House z powrotem, mamy nowy tryb dla jednego gracza i w sumie to jest w większości tyle z takich ważniejszych rzeczy w MyTeamie. No dobra, obejrzymy sobie kwestie gameplayowe. Puszczę wam po prostu parę klipów, żebyście sobie ze mną obejrzeli, ja później wam powiem, jakie mam przemyślenia na ten temat.
Tutaj mamy Trae'a Younga, który sobie, widzicie, robi jakieś triki. A i właśnie, i to było coś, co się stało też takim tweeterem, tweetem, który się e, powtarzał, zobaczcie, że on łapie piłkę i kontynuuje kozioł. I tutaj przechodzimy do pierwszego mankamentu. Mamy ten nowy system driblingu, o którym mówiłem na poprzednich materiałach. Jak oczywiście zachęcam do subskrypcji, to nie przegapicie właśnie tych materiałów, będziecie na bieżąco z tym, co tutaj przedstawiam, bo w poprzednich poruszałem o tym, że macie nowy system driblingu, gdzie możecie bezpośrednio przejść do rzutu, ale też w ostatniej chwili zrezygnować i dalej kozłować. I tutaj widzicie, zaowocowało to tym, że chłop robi e, podwójną, a i tak kontynuuje akcję, nie? Więc takie rzeczy się będą zdarzały i mam nadzieję, że oni to spatchują jak najszybciej.
Take advantage of that because last year was kinda like Trae Young, um, and now it's definitely high releasing. And as you see right here, again, same thing. Like Holiday has a really smooth jumper, very quick.
Ogólnie bardzo ładnie to wygląda, powiem wam.
Um, I just really, again, it's still slow.
Widzieliście, tutaj właśnie gość pokazuje, e, jeszcze raz wam to pokażę, jak działa ten system, system przejścia z driblingu bezpośrednio do rzutu, gdzie prawą gałką to robimy.
It's not gonna be something we're gonna utilize. So again, I got you have to keep that in mind. Again, uh, slide, you know, um, cutoff.
Zobaczcie, to wygląda mniej więcej w ten sposób w przypadku Tatuma.
So you have to keep that in mind. Again, as you see right here, this is gonna be Jayson Tatum's go-to jumper.
No dobrze, to mamy kolejny fragment, gdzie ktoś sobie gra Luką Donciciem. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Świetnie, moim zdaniem ta animacja, naprawdę ta animacja dr- driblingu w tym roku jest rewelacyjna. Zobaczcie, to przedzieranie się, to, to wygląda tak dobrze. Ja mówiłem wam, że dwa K jest... Często skamują na wielu płaszczyznach, MyPlayer i w takich rzeczach, a jeżeli chodzi o animację, to ta gra jest topem i okazuje się, że oni jeszcze właśnie zrobili krok do przodu, jeszcze jest lepiej pod tym względem. Zobaczcie, jak to wygląda, no to jest rewelacja, jeśli chodzi o na przykład nagrywanie jakichś takich rzeczy, jak ktoś robi, wiecie, jakieś akcje i, i, i tego typu, to, to to jest rewelacja. Patrzcie, jak to wygląda u Stefana, jak ten kozioł jest płynny, jak to od razu możemy przejść do rzutu. Ja się obawiam tylko, jak w obronie będziemy sobie z tym radzić, bo wiecie, to wygląda rewelacyjnie. Patrzcie, taki De'Aaron Fox. E, tutaj mamy Lillarda. Ci zawodnicy rozgrywajkowie, którzy będą mieli ten kozioł bardzo dobry, no będą tak mocni. I ja się tak zastanawiam, czy to nie jest, tu mamy Duranta oczywiście, który jeden na jeden będzie nie do powstrzymania, bo jest jeszcze wysoki do tego. Zastanawiam się po prostu, czy to jest to go to shots, czy y, obronie to nie będzie za trudne, no Embiid, no nie przesadzajmy, no ja was błagam, no to, to, to było trochę za szybkie już na, jak na Embiida, ale czy to nie będzie, wiecie, puszczę wam to, możecie sobie to oglądać w tle, czy to nie będzie zbyt O P w ataku? A z drugiej strony wydaje mi się, że oni mogli zrobić to w formie takiej kontry, bo wiecie, każdy zawsze grał wysokimi zawodnikami, byle tam na wsady i byle tróje potrafić z miejsca rzucić z release'a, a być może oni zrobili teraz kontrę taką, że niscy zawodnicy nareszcie będą użyteczni, bo będą po prostu zabójczy w ataku. Będą zabójczy w ataku pod takim względem gry jeden na jeden.
i względem tego kozła. I jeżeli tak jest, to będzie super. Tylko fajnie jeszcze jakby się udało trochę to w obronie zdystansować, ale już sam fakt tego, że i niscy zawodnicy będą mieli swoje naprawdę duże jakby tutaj atuty i ci wysocy tak samo, e, tylko zupełnie inne, to, to będzie fajne. I muszę wam przyznać, że ja byłem dosyć sceptycznie nastawiony do tego, jak będzie wyglądał ten go-to dribbling, go-to shot. Um, a patrząc na te klipy tutaj, to jestem pod dużym wrażeniem, jak dobrze to wygląda i powiem wam sam w środę już e, na własnej skórze, e, jak, jak to się prezentuje. No i oby to faktycznie było, był taki feeling, to mówi tutaj gość przed chwilą, że czy pytał się różnych ludzi, którzy grali w tą grę już dwie trzy godziny i wszyscy potwierdzają, że ten dribbling jest rewelacyjny, że jest bardzo płynny, że cały czas on się zmienia i no powiem wam, że trochę się nie mogę doczekać, żeby to sprawdzić. No, to tyle chciałem wam pokazać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się podobało, to wiecie co robić. I zapraszam was w środę na odcinek na temat N B A. I stream będzie na pewno z N B A, a czy będzie z U F L też zobaczymy. Najwyżej U F L sobie po prostu odpalę dzień później. Ale wiecie, te dwie, te dwie gry mają premierę obok siebie albo nawet tego samego dnia. Nie wiem, jak z tym U F L jeszcze będzie. No to tyle, trzymajcie się. Hej, hej.